Hej! Piękna jak zawsze.
Co? Gorące! A, zimne! Gorące! Troszeczkę. Co jest? Co do...
Cóż za idealny poranek. Ach. Ach. Och, ach. Świeży sok z pomarańczy z rana. Wspaniale. Ile pyszności. Dzięki, mamo. Och, zjem płatki. Ups. Och.
Hej, patrz, będzie wyżerka. Wow! Raz, dwa, trzy, cztery.
Mam. <laughs> Am.
Eee, eee.
A, a, a. A? Pusta butelka! Wow, było blisko! To było najgorsze śniadanie, jakie kiedykolwiek jadłem! Czemu ja mam takiego pecha? Dobrze cię widzieć, Lexi.
Zatrzymaj resztę.
O, dziękuję. Weź ciasteczko.
Mm. Mam szczęście jak zawsze.
Nie ma już jedzenia? A, przynajmniej mogę wziąć ciasteczko. Pechowy dzień. Co do... Nie, nie, nie. Pechowy. Kto by w to wierzył?
O, a, wow! Wszystko na swoim miejscu.
Chciałbym mieć tyle szczęścia, co ona. Macie dziś ważny sprawdzian.
Och.
Dziękuję. Serio.
Jak to możliwe? Masz długopis?
To? Hej, proszę o ciszę! Czemu gadasz? Wynocha z klasy!
Co?
Co to jest?
Serio? Masz długopis?
Ha? Co jest? O, chcesz ściągnąć? Okej, spisz ode mnie.
<laughs> W sumie nawet lepiej. Hmm. <laughs> Ech.
Wow, też tak chcę. A? Nie. Marty, zostajesz po lekcjach. Znowu? Przynajmniej nie zabrał mi czekolady. <laughs> Au.
Hej, patrz gdzie idziesz!
O, przepraszam.
Ugh.
Co? Wygrałem?
Och, co za dziwak! Ha? Ha? Jak to w ogóle możliwe? Ach, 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 czy ktoś mi pomoże? Ach. Och, lepiej coś zamówię. Mam ochotę na to. Trzy godziny? Wezmę sobie prysznic. Mm, ach.
Ups.
Och, kto tam? Och. Hmm.
Pizza.
Och, dzięki. Ech,
A jakiś napiwek?
Ech. Jasne. Ech, to powinna być najlepsza pizza pod słońcem. Co? Co to ma być?
Jest zamrożona! Ten dzień nie może być już gorszy!
Puh, ale jestem głodny. A, a, a. Pusto. A. A, zamówię pizzę. O, tak szybko? A, a.
Dostawa pizzy.
Dziękuję.
Gratulacje, jesteś naszym tysięcznym klientem.
A.
Otrzymujesz cztery darmowe pizze.
Super! A, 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 ale pycha. <gasps> Pistacje! Wow, fajnie! Wszystkie już otwarte.
Hmm, ta jest zamknięta. Hmm, a, a, e, e. Wszystkie są zamknięte.
Yeah.
Puste!
The colors of my love. Blue, green, yellow, red, purple. Looks like a rainbow. Me, just going with the flow.
Co się dzieje? Nie cierpię tej muzyki! Uff, muszę się przewietrzyć. Ach, jaka tu cisza. Ha? Ha? O, o, a, o, a, serio? O.
Muszę się upewnić, że wszyscy dobrze zrozumieli, o co w tym chodzi.
Ale nuda.
Lexi, cisza! Do tablicy!
O, okej, już idę. Okej, no więc dzisiaj powiem wam, czemu jestem lepsza od Sue. Oto pierwszy powód.
Sue jest najlepsza!
Cisza! Wystarczy! Przepraszam.
Ach, ale wstyd! Czemu mam nagle takiego pecha?
Wszystko w porządku?
Dziękuję.
Chodźmy do mnie.
Nie działa. Hmm, ech. A niech to.
Pozwól, że pomogę. A, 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 a. A, działa!
Och, wow, tak!
Chcesz chipsy?
Hmm, ech, ha? Ha? Gdzie moje chipsy? O, tu jesteście. Au.
Ostrożnie!
Ech.
Zróbmy szejki.
Tak!
A, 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 aha, a, a. Tego nie potrzebujemy.
Pomogę ci!
A? Wymieszasz?
Jasne! Prościzna!
Tego szukałem. Co ty narobiłaś?
Oj, bardzo cię przepraszam!
Co za bałagan! Posprzątaj tu i rozpakuj zakupy!
Ciasteczka! A?
O? Szczęściarz!
Szczęściarz!
A, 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 a.
<laughs>
O, Marty, zapraszam do tablicy. A, a,
Idealny moment na fotkę! Jest cudowny!
a? Co? A? O, a, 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 a.
Upsi!
Lexi, żadnych telefonów do mojej lekcji. Wychodzisz!
E, mm, e, mam nadzieję, że nie zauważył. E, zostawię mu wiadomość.
Co? Ty to zrobiłeś? Nie, ale wiem, jak to rozwiązać. A, pokaż! Mm? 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 Znam odpowiedź. Kocham cię! Kto to zostawił? A?
Mm. O, nowy post! E, polubienie!
Nie? Och, co ja zrobiłam? Och, usuń, usuń, usuń! Och, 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 wow! Och, och, mm, nie, och. Hmm.
Marty jest najprzystojniejszym chłopakiem, jakiego widziałam.
Hmm? Hmm?
Wiesz, że urządza imprezę? Szuka najlepszej dziewczyny w szkole. Tak, tak.
Ja będę najlepsza! I zostanę jego dziewczyną! Ach, teraz wszyscy będą wiedzieć!
Patrz na nią!
E? O, o nie!
Marty, czy bierzesz sobie Lexi za żonę? Pójdziesz ze mną na imprezę?
Ha? O, co?
Um, o, um, mm, mm, mm. Ej, ziomek, moja impreza jest dzisiaj, pamiętasz?
O, nie! Jeśli posprzątam, to mama powinna puścić mnie na imprezę. Mamo! E? Mamo, skończyłam! Mogę teraz iść?
Najpierw kontrola. Ho? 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 Czysto, ale i tak nie pójdziesz. Hmm. O!
Ale nawet upiekłam ci ciasto!
Hmm. Okej, Lexi, możesz iść, ale masz wrócić przed północą.
A, dziękuję, mamo! <laughs> Tak! <laughs> Będę najładniejsza! O nie, mam tylko dwa zestawy tego samego ubrania! Mm. O, skąd wiedziałaś? A!
Hej, dziewczyno! Mogę sprawić, że będziesz wyglądać zjawiskowo, kochana!
Potrzebuję sukienki na imprezę!
Mam tu dla ciebie dwie suknie, moja droga!
Aha, tak, chcę te!
Bardzo dobry wybór, kochana! Weź ją!
Ha? Wow! Dziękuję! A? Wow!
<laughs> Pokaż, masz ochotę zatańczyć?
Tak! A!
Czuję, że muszę cię pocałować.
A? A? Mm. Mm? A? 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 Teraz wszyscy będą wiedzieć. A, moja szminka! Mm, mm, mm. A. O?
Hej!
<laughs>
Podoba ci się impreza?
Bardzo dziękuję.
To dobrze. To ważne przyjęcie dla mnie.
A, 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 a.
Mm, mm, smaczne!
Miło było cię zobaczyć. A? O, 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 o. O nie!
E? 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 Czemu już poszła? A, a, kim jest ta piękność?
Muszę być cicho. Udało się. Ha?
Spóźniłaś się, Lexi? Mm, wiesz, która godzina, Lexi?
Chciałam szybko wrócić, ale nie udało mi się.
Nie chcę o tym słyszeć. Masz szlaban. Hm.
No cóż, przynajmniej nie zabrała mi telefonu. A? O, o nie! O, zgubiłam telefon! O, o. Gdzie jest mój stary telefon? Ych, ych, ale staruch. A! Ups. Ych. Bardzo przepraszam. Ych. Mm, pora iść spać. Uh, uh, mm, mm,
I żadnych snów o chłopakach.
Znajdę właścicielkę tego telefonu. Kim ona może być?
mm, e, a, a,
Dzień dobry, Lexi. Posprzątaj dzisiaj w domu.
a, Okej, mamo. Skończyłam. Skończyłam, mamo.
E, już skończyłaś? Niech sprawdzę. Hmm. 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 A sufit umyty? Hmm.
O, okej, mamo. Uh, uh. Nie ma tu nic ciekawego. Uh. Hmm? Co to? Uh, nie rozumiem chińskiego. Hmm. Mm. A, mój ukochany. Uh. Huh? Jesteś dziewczyną? A, a. <laughs>
Ju, co to za okropny zapach? I nie zapomnij o praniu. Jutro masz sprawdzian. Idziesz do szkoły.
A, okej, dziękuję. <laughs>
Okej, dzieci, piszemy dziś sprawdzian. Oczywiście żadnych telefonów. Mhm.
Eee, eee, eee.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. A?
Mm.
Ha, wiesz co? Zatrzymaj to. I żadnego ściągania. Hm. Ha. Ha.
Nie mam internetu. To nie pomoże.
A? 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 Nie ma tu odpowiedzi. A?
Hmm.
Hmm?
Lepiej, żebyś miała zapasowy telefon.
Będę musiała napisać sama. O. A, <laughs> Marty, znam odpowiedzi. <laughs> A, mm, <laughs> skończyłam.
Mm. Wow, szybko ci poszło, Lexi. Ha? Ech, nastolatkom tylko amory w głowie. Znajdę cię, księżniczko. Pff, ech, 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 ech.
Wybierz to mnie powinieneś wybrać.
To dziwne. E, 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 ups.
Kto to zrobił? O, o, Marty, to mój telefon! Oddawaj go! To moje zdjęcie na tapecie!
E, a, e, e.
O! O, zablokowany!
Co za dziwaczka!
Huh? Wow.
Dobierzcie się w pary do tego projektu. Mm.
Chodź tutaj!
Mm.
Usiądź tu! Tutaj!
Nie, dzięki.
A, znalazłam. Aha, jest tak blisko.
Ugh. Co? A, wszystko w porządku?
A, a, a.
E. E. E.
A, to mój telefon. A, a, a. To mój telefon. A,
E? Odblokowałaś go? E?
a.
E? E? A, stop! Wszyscy! Znalazłem swoją ukochaną!
To ja! To ja! To mój telefon!
E. A.